To jest sytuacja kabaretowa. Przecież wszyscy wiemy oczywiście, że Władimir Putin interesy ma wyłącznie rosyjskie, a nie interesy europejskie. Jeżeli Karol Nawrocki mówi, uprawiałem po nocy aktywną politykę międzynarodową, no to przepraszam, ja nie wiem, z kim można konferować po nocy w sprawach międzynarodowych. W trzecią rocznicę agresji Rosji na Ukrainę pan Karol Nawrocki uznał, że dla niego najważniejsze w tym dniu jest dowiedzenie się, jak się robi kiełbasę. Pani redaktor, a pani by się nie chciała dowiedzieć, jak się w jelitko wkłada baleron albo salceson?
Nie, nie, nie. Ja już salceson mi się akurat z księdzem Michałem O kojarzy.
No, Karol Nawrocki...
Państwa gościem Ekspresu Biedrzyckiej, Krzysztof Kwiatkowski, senator Koalicji Obywatelskiej, były minister sprawiedliwości, były prezes Najwyższej Izby Kontroli. Dzień dobry.
Witam panią redaktor, witam wszystkich wiernych fanów Ekspresu Biedrzyckiej.
<laughs> Panie senatorze, Rosja nie została nazwana agresorem w przyjętej przez Radę Bezpieczeństwa ONZ rezolucji. Mało tego, takie kraje jak Francja czy Wielka Brytania wstrzymały się od głosu, a wczoraj w przypadku innej proponowanej przez Ukraińców rezolucji, która potępia agresję Rosji, Stany Zjednoczone głosowały ramię w ramię z Koreą Północną, z Rosją przede wszystkim. Nawet Chiny wstrzymały się od głosu. Stany Zjednoczone głosowały przeciw. Po 3 latach od tej zbrodniczej napaści Rosji na Ukrainę my jesteśmy w miejscu, w którym trzeba tłumaczyć podstawy, czyli przede wszystkim kto jest ofiarą, kto jest agresorem, gdzie i kto popełnił błąd.
Na pewno na naszych oczach zmienia się to tradycyjne rozumienie polityki, bo my trochę wszyscy tkwimy w tych wspomnieniach po roku 89, nienaruszalność granic, to nie państwa je zmieniają, to autonomiczna wola narodów. I dzisiaj mamy nowego gracza na tej scenie, Donalda Trumpa, któremu rzeczywiście, tak jak pani redaktor zauważyła, jak się go słucha, trzeba tłumaczyć rzeczy podstawowe. Kapitalnie to zrobił Emmanuel Macron, bo po prostu pewne nieprawdziwe informacje trzeba prostować. To Rosja zaatakowała Ukrainę, Stany Zjednoczone nie przekazały Ukrainie 350 miliardów. To jest w ogóle niesamowita historia. Donald Trump mówi 350 miliardów dolarów przekazaliśmy. Prezydent Stanów Zjednoczonych nie może dolara przekazać poza granice Stanów Zjednoczonych bez zgody Kongresu. Kongres wyraził zgodę na przekazanie 175 miliardów. Eksperci szacują, że realnie przekazano w sprzęcie i w finansach między 114 a 120 miliardów. Tak, ze wszystkimi tymi nieprawdziwymi informacjami trzeba je tłumaczyć, prostować, objaśniać. One nie mogą się utrwalać. Gdzie jesteśmy po tych 3 latach? Tak, jesteśmy nawet nie na początku, Tylko tak jakbyśmy się znaleźli 3 lata temu, ale nie w jakichś europejskich stolicach, a na ulicach Moskwy, a tak naprawdę w redakcji reżimowej telewizji Putina, która opowiada, że w Kijowie rządzi faszystowski reżim, uciska ludzi, a Rosjanie wchodzą tam, żeby tych ludzi ratować.
No właśnie. I my sobie oczywiście publicystycznie możemy na ten temat dyskutować, tylko problem polega na tym, że Donald Trump jest politykiem li tylko transakcyjnym. On nie poważa, nie uważa, nie przyjmuje krytyki. Przypuszczam, że te słowa Macrona bardziej go zirytowały, że został gdzieś tam upokorzony podczas konferencji prasowej, a nie powoduje refleksję, że powiela nieprawdę, delikatnie rzecz ujmując. No i mamy teraz do czynienia z takim partnerem.
Ale panie redaktor, jak jeden, drugi, trzeci premier lub prezydent sprostuje Donalda Trumpa, a nie będzie wstawał i klaskał po słowach, że za tą wojnę odpowiada też Unia Europejska, będąc przywódcą jednego z państw Unii Europejskiej, to Donald Trump zrozumie tą lekcję, bo nie będzie się narażał na śmieszność.
Mhm.
Tak, Emmanuel Macron pokazał, jak się w takich sytuacjach powinno reagować.
A skąd pan ma przekonanie, że się nie będzie narażał na śmieszność?
Bo ta sytuacja go naraziła na śmieszność.
Mhm.
Przecież tak jak my dzisiaj oglądamy tą migawkę z konferencji prezydentów Stanów Zjednoczonych i Francji, tak ona jest oglądana w dziesiątkach stacji telewizyjnych, w setkach stacji telewizyjnych w różnych państwach na świecie. I nawet jak Donald Trump nie słucha swoich doradców, to jak kilku z nich powtórzy mu to samo, że jednak warto mówić rzeczy, które są prawdziwe, bo później narażamy się na to, że jednoznacznie widać, że pan prezydent, delikatnie mówiąc, mówił nieprecyzyjnie, to myślę, że także Donald Trump będzie się inaczej wypowiadał.
Panie senatorze, co nam, <clears throat> i szeroko to nazwę, polskiej klasie politycznej pokazał wczoraj Emmanuel Macron?
To, że trzeba twardo upominać się o wartości, które są nam bliskie.
Zrobiło się panu trochę przykro i wstyd, kiedy patrzył pan na obrazki z soboty, kiedy przez półtorej godziny prezydent pańskiego kraju, naszego kraju, od ściany do ściany chodził, czekając na Trumpa, który się spóźnił na spotkanie, ostatecznie poświęcił na taką realną rozmowę dosłownie kilka minut, a później nasz prezydent klaskał, wstawał, standing ovation w sprawie tego, co Trump mówił o wewnętrznej polityce Stanów Zjednoczonych. Znaczy, ciężko się na to patrzy, szczególnie właśnie w zderzeniu z tym wczorajszym spotkaniem z Emmanuelem Macronem i prawdopodobnie za chwilę z premierem Wielkiej Brytanii, bo to spotkanie też jest planowane.
Ja nawet nie będę tutaj małostkowy i nie będę wypominał, czy prezydent Duda spotkał się 9 czy 10 minut z Donaldem Trumpem.
No ale to jest ważne. Wie pan, inaczej się sprawy załatwia przez 9 minut, a inaczej przez pół godziny.
Ale bym powiedział, jest dla mnie coś gorszego, że po tym spotkaniu, na którym Donald Trump miał usłyszeć od Andrzeja Dudy to polskie, europejskie stanowisko. Zaraz po tym spotkaniu wychodzi na scenę i mówi nieprawdę, jak o tych 350 miliardach dolarów, a prezydent bije brawo.
A prezydent bije brawo.
Jeżeli my słyszymy słowa, że za to, że Rosja zaatakowała Ukrainę, odpowiadają między innymi europejskie elity, no to to jest sytuacja absolutnie nie do przyjęcia. No to trzeba powiedzieć, że w tym zakresie to spotkanie nie przyniosło absolutnie nic. I jednocześnie ten tydzień pokazuje, za nami spotkanie z prezydentem Francji, przed nami spotkanie z premierem Wielkiej Brytanii, że tak, sposób przyjęcia prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odbiega od sposobu przyjęcia innych przywódców państw europejskich.
Tym bardziej, że wiele sobie obiecywaliśmy, panie senatorze, i mówię to naprawdę bez żadnej złośliwości i ironii po tych teoretycznie świetnych relacjach między panami, między panem Andrzejem Dudą, prezydentem, a prezydentem Trumpem. Tymczasem to całe zaangażowanie dużej części polskiej sceny politycznej, Prawa i Sprawiedliwości, samego Andrzeja Dudy, który kiedyś zapomniał pogratulować Joe Bidenowi zwycięstwa, to wszystko okazuje się, że no nie przynosi takich efektów politycznych, jakich się spodziewaliśmy, bo od czasu wyborów Trump znalazł kilka minut na to, żeby z Andrzejem Dudą porozmawiać.
Trump znalazł kilka minut, a jest jeszcze jedna ciekawsza rzecz. Andrzej Duda to oczywiście kandydat na prezydenta wskazany przez PiS. To PiS przez lata nam mówiło, my nie będziemy w polityce zagranicznej usatysfakcjonowani tym, że ktoś nas poklepie po plecach i powie, że jest naszym przyjacielem. I dzisiaj widzimy dokładnie tą sytuację. Tak, efekt tego spotkania między Andrzejem Dudą a Donaldem Trumpem jest odwrotny od zamierzonego, bo jeżeli bezpośrednio po tym spotkaniu Donald Trump mówi rzeczy nieprawdziwe, no to widzimy, że to spotkanie nie odniosło żadnego efektu, więc polityka wstawania z kolan w wymiarze zagranicznym kompletnie się okazuje, się nie sprawdziła. Tak, wszyscy żyliśmy także przez ostatnie miesiące tą narracją, że przyjście Donalda Trumpa to jest doskonała wiadomość dla Polski, bo przecież Andrzej Duda ma świetne relacje z Donaldem Trumpem. Jeżeli te świetne relacje wyrażają się w tym, że pokój za naszą wschodnią granicą ma być na ruskich warunkach, ma być ruskim mirem, to ja dziękuję za takie świetne relacje, bo one nie zabezpieczają polskich interesów.
No właśnie, wiele mówi się o tych gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy, o wysyłaniu europejskich wojsk na teren Ukrainy właśnie, ale nie na wojnę, tylko na misję pokojową. To trzeba podkreślać, bo mam wrażenie, że nie wszyscy to rozumieją. Premier Tusk powiedział, absolutnie nie, my swoich żołnierzy nie wysyłamy. Natomiast Władimir Putin, co ciekawe, stwierdził, że nie widzi nic złego w europejskim udziale w negocjacjach w sprawie Ukrainy. To jest jakiś przełom pana zdaniem, czy to jest jakaś gra ze strony Kremla?
Kreml ma stałą metodę, gra na chaos wszędzie, gdzie może. Od Donalda Trumpa dostał już prawie wszystko, bo dostał po tych wstępnych deklaracjach zapewnienie, że bym powiedział, te tereny, jeżeli nie wszystkie, to jak rozumiemy większość, które zajął, będzie już mógł zatrzymać, że nie ma w ogóle mowy o sprawie Krymu, o sprawie Donbasu, że nie ma mowy o tym, żeby Ukraińcy sami decydowali o przyszłości swojego państwa w kontekście wyboru sojuszy obronnych, do których Ukraina ma należeć. No to jeżeli na wejściu Trump oddał to, co jest zasadniczym elementem tych negocjacji, co powinno być, no to teraz przechodzi do etapu drugiego, czyli do siania chaosu. Nie mam żadnej wątpliwości, że ta wypowiedź to ma być kolejny kij w szprychy relacji transatlantyckich, a przecież Władimirowi Putinowi, a z bardzo prostego,
Ale czemu kij w szprychy? Dopuszczamy Europę do stołu, to czego...
no tak, ale z punktu widzenia Putina sytuacja, w której to on upomina się o Europę, ma uświadomić Europejczykom, że zobaczcie, jakie macie fatalne relacje z Trumpem.
Aha, okej, rozumiem. Mhm. I zobaczcie, jaki ja jestem wyrozumiały.
To ja walczę o europejskie interesy.
Mhm.
Przecież to jest absolutnie, to jest sytuacja no, kabaretowa.
Czyli manipuluję, wszystkimi manipuluję.
Przecież wszyscy wiemy oczywiście, że Władimir Putin interesy ma wyłącznie rosyjskie, a nie interesy europejskie. No ale ta wypowiedź oczywiście ma wśród niektórych zasiać w tym zakresie jakąś wątpliwość.
No dobrze, tylko pytanie, czy my jesteśmy świadkami już powoli jakiegoś przełomu? Ja nie mówię, który doprowadzi do pokoju, bo do pokoju to jeszcze jest daleka droga. Najpierw pewnie jakiś rozejm i zawieszenie broni, ale wczoraj Trump mówi o tym, że się spotka z Wołodymyrem Zełenskim po to, żeby podpisać tę umowę na dary ziemi, jak to się mówi ukraińskiej. No to też już jest jakiś krok do przodu.
Ja się cieszę, że tutaj pojawił się nowy element.
Mhm.
Mamy wypowiedź komisarz do spraw przemysłu Unii Europejskiej, że Unia Europejska proponuje własną umowę surowcową dla Ukrainy na daleko korzystniejszych zasadach. Bym powiedział, to jest nawet po to, żeby dowolna umowa, którą sami Ukraińcy wybiorą, czy ją zawrą ze Stanami Zjednoczonymi, czy z Unią Europejską, była rzeczywiście lepsza. Dlatego cieszę się, bo widzę zmianę stopniowo polityki Unii Europejskiej, to, że pojawia się taki element, że przedstawicielka Komisji Europejskiej wchodzi do tej gry, bardzo korzystna sytuacja. Pierwotna umowa z tych nieoficjalnych informacji, które mamy, była kuriozalna, no bo ona nie gwarantowała Ukrainie nic, za to gwarantowała wszystko Stanom Zjednoczonym i to jeszcze jako spłata tej pomocy, którą Ukraina dostała wcześniej.
Panie senatorze, wczoraj odbyła się Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Premier Donald Tusk po tym posiedzeniu poinformował o tym, że przedstawił ramy narodowego konsensusu, cytuję, w sprawie Ukrainy. Według niego potrzebę politycznej jedności Polaków wobec zagrożenia ze wschodu rozumieli wszyscy uczestnicy tego posiedzenia, z wyjątkiem szefa klubu Prawa i Sprawiedliwości, byłego ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka. Szymon Hołownia także w tej sprawie się wypowiadał, potwierdził słowa premiera.
I rzeczywiście także zwrócił uwagę na to, że zachowanie Błaszczaka było co najmniej niestosowne.
Z tych informacji, które mamy, no wszyscy poza samym Mariuszem Błaszczakiem, wszyscy potwierdzają, że taki był przebieg spotkania. Zresztą wypowiedź Mariusza Błaszczaka po posiedzeniu była kuriozalna, bo ja zacytuję. W odpowiedzi na te zarzuty Mariusz Błaszczak stwierdził, że jedność Polaków jest ważna, ale priorytetem powinno być bezpieczeństwo kraju. No, ale to jest wypowiedź idiotyczna.
Wyklucza?
Podstawą bezpieczeństwa naszego kraju jest, żeby była jak największa jedność Polek i Polaków w tak ważnej kwestii, jaką jest sprawa obronności. W tej sprawie w ogóle po roku 89 przez 30 lat my mieliśmy konsensus elit politycznych. Wejście do Unii Europejskiej popierały nawet formacje o rodowodzie PRL-owskim. I dzisiaj ta szarża Mariusza Błaszczaka, jak została określona, która mówi, że jest sprzeczność między bezpieczeństwem kraju a jednością w sprawie bezpieczeństwa, jest absolutnie wypowiedzią idiotyczną, która nigdy nie powinna mieć miejsca, bo w sprawie bezpieczeństwa absolutnie klasa polityczna, Polki, Polacy powinni mieć możliwie jeden pogląd.
Panie senatorze, jak ja zapytam pana wprost, na co gra Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj w tym kontekście, to
Na chaos, na zabranie Polakom poczucia bezpieczeństwa, na takie stworzenie wrażenia, że rząd tego bezpieczeństwa nie zapewnia. Dzisiaj wartością nadrzędną dla wszystkich nas jest poczucie bezpieczeństwa, poczucie tego, że jesteśmy w kraju, który jest w stanie w razie czego to bezpieczeństwo zapewnić. Przecież nam nie wyparowały te wspomnienia z Buczy. Ja byłem bezpośrednio po zamordowaniu cywili w Buczy. To było w chwilę po tym, kiedy ta zbrodnia ujrzała światło dzienne. I jest
może Trumpowi się powinno taki film pokazać. Przepraszam, taki wtręt, ale przyszło mi do głowy teraz.
Ja mam wrażenie, że jego się powinno spotkać z tymi, którzy utracili swoich bliskich, tych, którzy to widzieli. Więc dla mnie nie ma żadnej wątpliwości, że to powinien być absolutny priorytet, te sprawy związane z bezpieczeństwem i z jednością wokół tej sprawy.
Mhm. Dobrze, to teraz parę spraw jeszcze związanych z tym, co u nas. Trzech byłych dyrektorów Lasów Państwowych, panie senatorze, zostało dzisiaj rano zatrzymanych przez służby. Mają dzisiaj zostać przesłuchani. Chodzi o Józefa K., czyli byłego dyrektora generalnego, Michała C., byłego dyrektora Centrum Informacyjnego Lasów Państwowych i Andrzeja Esz, byłego dyrektora Szczecińskiej Dyrekcji właśnie. Co pan na to?
Coś ich łączy. Wszyscy byli, ktoś ich łączy, wszyscy byli bezpośrednimi przełożonymi lub jak dyrektor generalny Lasów Państwowych kierownikiem całej tej instytucji dla Dariusza Mateckiego.
Raczej ktoś.
Bo co dzisiaj wiemy? Że Dariusz Matecki był człowiekiem wyjątkowego talentu. Nie pojawiając się w pracy, miał jakoby wykonywać obowiązki. Czy to w Warszawie, w tym centrum, czy to w dyrekcji regionalnej w Szczecinie. My wiemy, co się za tym kryło.
Polscy podatnicy mieli na tym stracić, przepraszam, że wejdę w słowo, ale tylko uzupełnię, jeżeli ktoś z państwa nie był z nami paręnaście minut temu, 320 tysięcy złotych.
Dariusz Matecki się zajmował sprawami internetowymi jednego środowiska politycznego. Wiele osób twierdzi wprost, że hejtem. Wszyscy znamy sprawę tragedii pani posłanki Filiks i utraty swojego dziecka, a pan Dariusz Matecki, który miał w tym czasie pracować w Lasach Państwowych, zajmował się aktywnością polityczną w internecie. To jest oczywiście sprzeczne z prawem, to jest wyłudzenie pieniędzy publicznych, to jest artykuł chyba 231, 241. Myślę, że teraz jest ten czas, gdzie ci, którzy za to odpowiadają, te osoby, które były jego bezpośrednimi przełożonymi, miały obowiązek nadzorować wykonywanie przez niego pracy przypisanej do danego stanowiska służbowego. On musiał mieć opis stanowiska służbowego i zakres obowiązków, które wykonywał. Za ich realizację odpowiadają jego bezpośredni przełożeni. Oni tego obowiązku nie wykonywali.
Panie senatorze, to sprawa kolejna. Prokuratura Okręgowa Warszawska wezwała byłego premiera Mateusza Morawieckiego na czwartek w sprawie przesłuchania dotyczącego wyborów kopertowych. Wiemy, że były premier zrzekł się immunitetu. Ta sprawa dzięki temu może troszkę ruszyć szybciej niż to byłoby w przypadku całej procedury uchylania immunitetu. Sam Morawiecki mówi, że się oczywiście stawi, nie będzie robił scen. Tu chyba tak podgryzł lekko Zbigniewa Ziobrę, ale jednocześnie mówi o tym, że on nie uznaje trybunałów Tuska i Bodnara.
Co pan Mateusz Morawiecki uznaje, a czego nie uznaje, to jest jego sprawa. Za to na pewno uznaje wyroki sądów i to wyroki wydawane w trakcie, kiedy on był premierem. Przypominam, dwa sądy. Wojewódzki Sąd Administracyjny, Naczelny Sąd Administracyjny powiedziały, Mateusz Morawiecki złamał prawo. Nie miał prawa organizować wyborów kopertowych, bo nie było ku temu stosownych przepisów prawnych.
No w czwartek ma właśnie w tej sprawie usłyszeć zarzuty.
Dlaczego o tym mówię? Sąd administracyjny stwierdził, że złamał prawo, ale to nie jest sąd, który orzeka na płaszczyźnie karnej. Sąd stwierdził, Mateusz Morawiecki jest winny, ale o zakresie odpowiedzialności karnej, indywidualnej Mateusza Morawieckiego jako funkcjonariusza publicznego, który podejmował nielegalne decyzje, musi orzec sąd karny. Po co? Po to musi wcześniej prokuratura przedstawić mu zarzuty. Teraz jest już to możliwe, bo immunitet został uchylony i skierować akt oskarżenia do sądu. Bardzo ważna okoliczność. Dlaczego? Tutaj mamy do czynienia z przestępstwem urzędniczym i to będzie byłego premiera i to będzie czytelny sygnał dla każdego urzędnika w przyszłości, żeby bez podstawy prawnej, czyli mówiąc wprost nielegalnie, nigdy nie podejmował działań na dowolnym stanowisku, które zajmuje.
Byłego premiera.
Paradoks tej sytuacji polega na tym, że mówimy o jednym z najważniejszych funkcjonariuszy państwa polskiego, bo te decyzje podejmował Mateusz Morawiecki jako premier.
To jest precedens.
To jest absolutnie precedensowa sytuacja. Nigdy z taką sytuacją nie mieliśmy w polskiej historii do czynienia.
Ale Mateusz Morawiecki chyba w ogóle troszkę problemów ma teraz wokół siebie, no bo obok mamy jeszcze sprawę Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, pana Pawła S., który już został wypuszczony z tymczasowego aresztu, ponieważ no, chyba wszystko wskazuje na to, powiedział śledczym to, co miał powiedzieć.
Ja zakładam, że powiedział prawdę. Jeżeli my dzisiaj wiemy z relacji dziennikarskich, że Paweł Szopa za towar o wartości 70 paru milionów dostał 350 milionów, a przed tą transakcją dyrektorka gabinetu premiera Mateusza Morawieckiego umawiała go na spotkanie z kimś bardzo ważnym w kompleksie premiera. To jest skądinąd ta dyrektorka, która zażądała 3,5 miliona złotych łapówki.
Ale zeszła z 5, bo chciała 5 najpierw.
Bardzo ciekawe, była otwarta, jak rozumiem, na proces negocjacji. To my dzisiaj nie wiemy tylko jednej rzeczy. Czy ta łapówka, którą przyjęła, przyjęła tylko dla siebie, czy przyjęła jeszcze dla kogoś?
Miała przyjąć, panie senatorze, bo naraża się pan tutaj na...
Przepraszam, miała przyjąć. Miała przyjąć, tak jest,
Jeszcze nikt nie udowodnił tego.
przed nami jeszcze proces sądowy w tej sprawie. No to bym powiedział, ja się pytam, czy premier, który nadzorował Rządową Agencję Rezerw Strategicznych, bo przypominam, RARS jest pod bezpośrednim nadzorem premiera, czy jest w ogóle możliwa sytuacja, żeby premier nie wiedział, że zapłacono kilkakrotnie więcej za towar, który dostarczono do instytucji mu podległej, szczególnie, że szef tej instytucji to jego przyjaciel, pracował z nim jeszcze w bankowości wspólnie. Jest to osoba, która była określana jako jeden z absolutnie najbliższych współpracowników premiera.
Czyli pan nie ma wątpliwości, tak rozumiem, że Mateusz Morawiecki miał pełną wiedzę dotyczącą tego, co wokół RARS się dzieje.
Ja nie mam wątpliwości, że powinien mieć pełną wiedzę, bo <laughs> nadzorował tą instytucję, a przypominam, że przepis kodeksu karnego mówi nie tylko o przekroczeniu uprawnień, ale także o niedopełnieniu obowiązków. Za to także jest odpowiedzialność karna. Jeżeli funkcjonariusz państwa polskiego ma określone kompetencje i ich nie realizuje, a premier miał nadzorować RARS, to ponosi odpowiedzialność nie tylko za to, gdyby wiedział, mówimy oczywiście w trybie warunkowym, gdyby jeszcze się okazało, że jakieś linki finansowo-korupcyjne do niego prowadzą, ale także za to, że gdyby wykazywał, że nie wiedział, a wiedzieć powinien, to też mówimy o odpowiedzialności funkcjonariusza publicznego.
Mhm. To jeszcze jedna sprawa. Prokuratura Okręgowa, tym razem w Gdańsku, wszczęła śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień przez dyrektorów Muzeum II Wojny Światowej. Chodzi oczywiście o słynną już kwestię apartamentów, z których korzystać miał były dyrektor muzeum, obecnie kandydat obywatelski wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość Karol Nawrocki. W komunikacie przekazano, że wszczęto śledztwo, cytuję dokładnie, w sprawie przekroczenia uprawnień w okresie od 18 października 17 do czerwca 24 roku w Gdańsku przez funkcjonariuszy publicznych, dyrektorów Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, czyli Karol Nawrocki nie jest tu wskazany z nazwiska.
No ale wszyscy znamy tą historię. W tej sprawie Ja mogę Państwa zaskoczyć, bo bym powiedział, z pewnych względów mam dosyć precyzyjną wiedzę. Też byłem prezesem określonej instytucji, Najwyższej Izby Kontroli. I ona też miała apartament w centrali i pokoje gościnne. Ja w życiu bym nie wpadł na to, że mogę w tych pomieszczeniach przebywać i za to nie płacić. Miałem mieszkanie wynajęte na mieście, za które płaciłem. Sposób tłumaczenia Karola Nawrockiego przyprawia o zawrót głowy wszystkie osoby zdrowomyślące. Bo jeżeli Karol Nawrocki mówi, uprawiałem po nocy aktywną politykę międzynarodową, no to przepraszam, ja nie wiem, z kim można konferować po nocy w sprawach międzynarodowych. Pomijam już, bym powiedział, pomijam już to, że pewno większość z nas w nocy śpi, ale samo sformułowanie, że uprawiał aktywną politykę międzynarodową, też jest dla mnie niezwykle znaczącym. Chciałbym trochę więcej się dowiedzieć o tej aktywności. Może się dowiem od jego przyjaciela, przepraszam, wieloletniego znajomego, bo już 2 marca spotykam się w sądzie. Ciekawe, czy przyleci z Dubaju.
Wielki Bu!
Z wieloletnim znajomym, tak, już w marcu Wielki Bu uznał, że to, że powiedziałem, że został skazany za porwanie człowieka, bym powiedział, podważa jego dobre imię i zażądał zadośćuczynienia 50 tysięcy złotych i na początku marca spotykamy się w sądzie w Łodzi.
A, to już w marcu? Tak, pamiętam. No dobrze, panie senatorze, możemy oczywiście podchodzić do tego z lekką ironią, bo sytuacja jest tak trudna, że musimy się trochę ironią ratować.
Przepraszam, bo my nie dopowiedzieliśmy. On korzystał z tego apartamentu, mimo że o tak zwany przysłowiowy rzut beretem miał mieszkanie w tym Gdańsku, gdzie
Może w mieszkaniu nie można uprawiać aktywnej polityki międzynarodowej, panie senatorze, po prostu.
polityki międzynarodowej.
To jest wszystko dla dobra Polski, proszę pamiętać.
Ten argument przyjmuję. Pani redaktor mnie przekonała.
Dla dobra Polski, dla Polski.
Wszystko.
Tak jak urlop. Dobrze, idziemy dalej.
I tak jak szukanie śladów II wojny światowej w Nowej Zelandii.
W kontekście Karola Nawrockiego, no proszę sobie wyobrazić, że chyba, że coś przegapiłam. Jeżeli przegapiłam, to bardzo poproszę naszych widzów, żeby mnie poprawili, ale chyba nie. Wczoraj nie było żadnej bardzo konkretnej wypowiedzi ani aktywności, bo o tym przede wszystkim mówię, w mediach społecznościowych Karola Nawrockiego, który odniósłby się do kwestii Ukrainy, do trzeciej rocznicy napaści Rosji na naszych sąsiadów. Karol Nawrocki oczywiście prowadzi kampanię i nawet możemy Państwu pokazać, jakie zdjęcie wczoraj zamieścił. Proszę, <clears throat> panie senatorze, bo nie wiem, czy film.
O, przepraszam, przepraszam. Ja bym powiedział, martwię się jedną rzeczą. Bo jak znam przepisy fitosanitarne, to on, bo to jest miejsce, gdzie chyba się produkuje żywność. Ja nie wiem, czy to piekarnia, czy
Nie, to kiełbaska jest.
przepraszam, masarnia. Pan Karol Nawrocki, chciałem go poinformować, że powinien mieć czepek na głowie, że jest ubrany w sposób nieprawidłowy, ale bym powiedział, dla mnie ważniejsze niż brak czepka Karola Nawrockiego, bo czy w czepku, czy bez czepka wygląda podobnie, Jest wywiad, którego udzielił dla Wirtualnej Polski, bo tam się odniósł do spraw zagranicznych i powiedział, że on z Władimirem Putinem by się spotkał.
Ale to było parę dni temu. Ja mówiłam o wczorajszej aktywności.
No, przepraszam.
Nawet nie spotkał, tylko usiadł z nim do stołu negocjacyjnego, tak.
Tak, uważam, że jest głęboko symbolicznym, że w trzecią rocznicę agresji Rosji na Ukrainę pan Karol Nawrocki uznał, że dla niego najważniejsze w tym dniu jest dowiedzenie się, jak się robi kiełbasę i jak się owija.
Panie senatorze, my cały czas mówimy o kandydacie na główny urząd w państwie, osobie, która w tej chwili w sondażach jest na drugim miejscu. Nie wiadomo, czy...
Ale pani redaktor, a pani by się nie chciała dowiedzieć, jak się w jelitko wkłada baleron albo salceson?
Nie, nie, nie. Ja już salceson mi się akurat z księdzem Michałem O kojarzy, więc już może nie idźmy tą drogą.
No, Karol Nawrocki uznał, że chce uzupełnić w tym symbolicznym dniu wiedzę w tym obszarze. Moim zdaniem to bardzo dużo nam o nim mówi.
Panie senatorze, czy uważa pan, że Sławomir mentzen może wejść do drugiej tury zamiast Karola Nawrockiego, jeżeli PiS się nie zdecyduje na wymianę swojego kandydata, a chyba się nie zdecyduje?
Uważam, że Karol Nawrocki każdego dnia, wczorajszy widzieliśmy, głęboko udowadnia, że nie ma absolutnie podstawowej wiedzy, umiejętności, doświadczenia, wyczucia, nawet zwykłej ludzkiej empatii. Na Ukrainie zginęło lub zostało ciężko rannych kilkadziesiąt tysięcy cywili. Zniszczono 240 tysięcy budynków, 3800 szkół i kilkaset szpitali. Karol Nawrocki w tym dniu uznał, że chce się dowiedzieć, jak się robi kiełbasę.
Panie senatorze, trudniejszym kontrkandydatem dla Rafała Trzaskowskiego byłby Sławomir mentzen niż Karol Nawrocki? Tak na serio pytam.
Myślę, że ta kampania w tym wyjątkowym momencie pokazała, że Rafał Trzaskowski jest absolutnie najlepszym kandydatem. Moim zdaniem w drugiej turze
Nie odpowiada pan na moje pytanie. Ja pytam, kto byłby trudniejszym kontrkandydatem dla Rafała Trzaskowskiego? Z pańskiej perspektywy, rzecz jasna.
z mojej perspektywy na pewno trudniejszym będzie ten, który się do tej drugiej tury dostanie, bo to znaczy, że
Jak odpowiedzieć, żeby nic nie powiedzieć?
miał większe zaufanie Polaków. Dzisiaj Karol Nawrocki robi absolutnie wszystko, żeby w drugiej turze był Sławomir mentzen.
Krzysztof Kwiatkowski, senator Koalicji Obywatelskiej, były minister sprawiedliwości, były szef NIK. Bardzo dziękuję, panie senatorze, za to spotkanie.
Szanowni Państwo, życzę Wam tylko zakupów kiełbasy w masarniach, które przestrzegają przepisów fitosanitarnych.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.